Jak Zabłocki wyszedł na mydle. To było dawno, dawno tak, że już nikomu się nie uda przypomnieć, jak się zwał ten kraj, w którym panował książę Brudas. Było w tym kraju wiele miast i choć już nie ma śladu po nich, wiemy, że władca zamek miał w stolicy państwa, w Obrudonii. Ponoć w tym kraju były wsie takie, gdzie ludzie żyli schludnie, ale stolicą został gród, w którym od lat było najbrudniej. Nikt się nie kąpał w grodzie tym i nigdy nie mył rąk i twarzy, a po ulicach krążył tłum niby korowód kominiarzy. Gdzie rzucisz okiem, brud i brud. I tak ogromne sterty śmieci, jakby ich nie wywoził nikt co najmniej już od 3 stuleci. A gdy nad miastem siąpił deszcz, wnet się rozlegał straszny lament, bo bulgotała wokół maź jeszcze czarniejsza niż atrament. A książę z baszty w zamku swym spoglądał na ten świat radośnie i pytał wciąż ministrów, czy już rzepa mu na uszach rośnie. Kiedy się zbliżał uczty czas, władyka śmiał się gromko, szczerze, patrząc, jak sfora dworskich psów liże półmiski i talerze. Tak minął rok. Któregoś dnia książęcy okrzyk przerwał ciszę. Służba, medyka wezwać tu, chyba ogłuchłem, nic nie słyszę.